Dzień dobry. Jak wasze przygotowania do świąt? Bo u nas, jak widać, śpiewająco. We mnie już pływa świąteczny karp. Spotkanie z Mikołajem ja. Pada śnieg, puszysty śnieg. Ale co tam?
Christmas vlog, vlog, vlog Christmas, Christmas vlog.
Dzień dobry moi drodzy, witam w kolejnym dniu vloga, w ostatnim dniu w Wiśle. Dzisiaj mamy Mikołajki, pewnie zobaczycie ten filmik troszkę później, ale bierzemy się od razu z rana za otwieranie naszych kalendarzy adwentowych. Zacznijmy sobie od Kindera, bo tutaj no niewiele może się wydarzyć, tak? To będzie coś słodkiego albo coś słodkiego. Szóstka, szóstka. O, szóstka jest całkiem spora, słuchajcie. Tu mamy szóstkę. Więc mam nadzieję... Mógłby być to hipcio na przykład, ten taki, wiecie. Nie wiem, czy tu w ogóle są, ale mógłby być. O! O! Nie wiem, co to za stworzenie.
No.
Wiewiórka chyba. Chyba wiewiórka. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, na pewno ją zjem. Dobrze, sprawdźmy, co jest u Grześka.
Dlaczego u mnie? To jest u ciebie chyba.
To jest u mnie, ale to jest kalendarz od ciebie, więc... O. <laughs> Jak zawiązałem. Rękawiczki? Nowe rękawiczki!
Bardzo ładne.
Bardzo ładne i bardzo fajnie, bo tamte już mam stare zmachacone, także będziemy mieli nowe rękawiczki. Ale dzisiaj jeszcze ich na jabłuszka nie założę, bo mogą źle skończyć. Tak, także zbieramy się, już tu ogarniamy mieszkanko, idziemy na jabłuszka ostatni raz. Pogoda jest taka nie za ciekawa, pada taki deszczośnieg. Czekajcie, jak mówiliśmy na jak znaleźliście tą nazwę na jabłuszka? Dupoślizg?
Dupoślizg.
Idziemy na dupoślizgi. Pogoda jest nie za ciekawa, dzisiaj wracamy, ale pada taki, no właśnie deszczośnieg, więc mam nadzieję, że nie będzie się jakoś źle jechało. Ale popędziła.
Opa! Mieszkanie odpicowane na błysk. Pakujemy ostatnie rzeczy do samochodu i zbieramy się. Jedziemy jeszcze po oscypki oczywiście. No i będziemy jechać z powrotem do domu. O, jaki ty masz tutaj look!
No wszystko.
Wow! Wow! Dobrze, Małgorzata, wybierz skarpetki, kupię ci na pamiątkę.
To te.
To chyba te biorę. A te też są ładne.
Mi też?
Dobrze, tobie też. Dzisiaj Mikołaj. Kupię wam prezent do Mikołaja, tylko bez przesady.
Ale to jest słaby rozmiar, 38.
Grzesiu, ty też możesz wybrać sobie coś. Tobie też Mikołaj coś kupi.
A co będziesz za to chciał?
Nic, bo to jest Mikołaj. <laughs> Sas.
Okej, ja chcę ten skok.
<laughs> Mówiłem bez przesady. Ale zobaczcie, jaki... Ojciec zapyta, ile kosztuje. Zobaczcie, jaki znaleźliśmy piękny koc.
Na pewno ze 300 zł.
Jest taki gruby, no ale podejrzewam, że kosztuje pewnie z 300 zł.
Na pewno.
A gąski nie chcesz?
Ale ona jest za mała.
Ale tu są większe.
No ona będzie w rokach.
A jakie to są rozmiary tych skarpetek? Bo ja też bym chciał takie.
38, 42.
A tu masz większe?
Ta gąska kosztuje 45 zł.
Ile?
To nawet mi się podoba.
45 zł.
Ta gąska?
Tak.
No to mało.
Nie, dużo.
Ta duża?
Nie, nie ta. Ta mniejsza.
A ta duża?
Ta duża pewnie ze stówę.
105. Nie chcesz takiej?
Takiej wielkiej?
No.
Nie, nie chcę.
Zobacz, jakbyś się do niej w nocy mógł Zobacz, co ona ma tam w tej kieszonce.
Nie wiem. Bo no.
A puch. Dobrze wybrałyście dziewczynki?
Tak.
Za każdym razem, gdy jesteśmy, widzimy te gąski, to mi mówisz, żebym się zastanowił, czy chcę gąskę.
Dobrze. No dobrze, to tym razem...
A ile kosztuje ten koc?
Ten koc to nie
Dowiedziałeś się?
Kocu nie wiemy.
wiemy.
Nie, ja nie chcę tego.
Ej, ale te męskie są brzydsze. Chociaż o te.
O te, no. A te?
O te. Albo te.
Ja właśnie... Ja wezmę te Marcinowi.
Grzesiek, które fajniejsze?
43, 47.
A między którymi a którymi się zastanawiasz?
No te właśnie.
To tak.
Ja te
To jasne?
To
jaśniejsze bym wziął.
No.
jasne, no.
Dobra.
Tu masz 3...
43, 47. Dobra, czyli mamy te trzy. Dzień dobry.
Dobry. Na Marceli. 8 kwietnia to jest baran, prawda?
Ja nie mam pojęcia, nie orientuję się. Nie jestem zodiakarą.
Dziękuję, Krystianku. Też dziękuję.
Proszę bardzo.
Ho, ho, ho.
Proszę bardzo, Mikołaj rozdaje prezenty. Nie wiem, które to które.
Jest moje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, prezent od Świętego Mikołaja.
Za 90 ją dam.
O, super. I kartą poproszę, tak.
Ona powinna atakować Weronikę, bo ma świeża dziurkę.
Wszystko?
Wychodzimy.
Dziękujemy bardzo.
Ależ pani tego gąsiora zacisko, aż mu oczy na głowę wychodzą.
<laughs> Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Miłego.
Wzajemnie.
Zakładaj.
To nie był ten.
Dziewczyny, zobaczcie.
I co? Dziewczyna? O, tam też są te skarpetki. I co?
Granat to jest twój kolor.
No taki...
Nie ta?
No chyba nie.
Dobra, poczekajcie, granat od razu.
Tam jest granatową.
Tu mam. O to wam chodziło?
Tak. O,
O, a może biała?
tej zdecydowanie lepiej wyglądasz.
Tak?
Ale nie, weź się zobacz tam, bo jakaś ona jest taka wysoka.
No, takie są.
Podoba ci się?
A ta...
Ale to jest...
Zawsze możesz się chyba też wywinąć, jak coś, wtedy będziesz miał
A ta biała?
A ta?
krótszą.
Ale właśnie tutaj już nie
Granatowo-czerwona?
Ona ma taki ocieplacz.
wywiniesz, bo ma ten.
Ta jest wywinięta.
O, ale tu mam jeszcze, słuchajcie.
O, szara też fajna.
O, Marcela będzie
O,
Też fajna.
chodzi.
ta chyba najfajniejsza będzie.
No.
No, ta
Tak?
O, ta tak, zobacz
najlepiej wygląda.
Bo jeszcze jest.
sobie. Zobacz sobie.
No spoko się wydaje.
Tu taką chcesz? Jesteś pewien?
Tak.
To trzymaj.
Dostanę prezent. Jeszcze Małgorzata mi obiecała jakiś prezent na Mikołaja, pamiątkę z góry, ale nie wiem. Nie no, żartuję, żartuję, żartuję.
Właśnie nie wiem co. Torebka?
Torebka? O, wow.
Dobra, proszę, to jest twój prezent dla
Czy coś jeszcze kupujemy, czy już?
O, dziękuję bardzo.
Mikołajki. Idziemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia. Dobra, idziemy po oscypki.
Dobra, idziemy po oscypek.
Dzień dobry. No weźmy może z 20. Na jakie kolory zmieniają?
Taki błękitno-niebieski.
Okej.
Twoje kolory.
<laughs> Dostanę kubeczek jeszcze.
Grzaniec.
O nie, to dziabniętego nie chcemy.
Proszę, prezent dla Mikołajki.
O, dziękuję! Kubeczek! Do widzenia.
Gdybyś tu nalał teraz grzańca, to byś wiedział, jak się zmienia kolor.
Właśnie.
<laughs> Dobra, ale buziaczka też dostaniesz.
Wracamy. Wow.
Ja ci dam coś innego.
To akurat się nagrało. Zakupy mamy zrobione, prezenty rozdane, także już jesteśmy załadowani do samochodu i wracamy.
Prezenty mamy kolejne.
Dziewczyny w swoich pięknych opaskach
Nie miałaś jej na mieście.
Nie, bo mi zimno by było.
będą szerzyły świąteczny klimat jeszcze.
Trzeba to zawrócić i to będzie chyba tutaj.
Utknęliśmy, słuchajcie, w korku, ale mamy tutaj ratunek. Jest Netflix, jest film. Pewnie trochę, już tu trochę stoimy, a pewnie postoimy jeszcze. O, mam nadzieję, że niedługo. <laughs> I dotarliśmy do domu. Okazało się, że w sumie nie staliśmy w tym korku tak długo, bo zaraz jak skończyłem nagrywać ten filmik, to zaraz wszystko ruszyło. Nie wiem, czemu staliśmy tam tak długo, ale no... Poczekaliśmy chwilę, później ruszyło i pojechaliśmy już dalej. Jesteśmy mega zmęczeni, a <laughs> rzeczy zwieźliśmy, mam wrażenie, więcej niż wywieźliśmy tam. No i trzeba to teraz jeszcze rozładować. No i niestety stała się awaria na sam koniec, bo kieliszek prezentowy Grzesia się zbił już przy samej windzie, także no nie udało się go dowieźć bezpiecznie do domu. Będzie trzeba chyba kupić po prostu nowy, wymienny. Dzień dobry, kochani. Wczoraj jeszcze się nie ogarnęliśmy do końca po wyjeździe, a już dzisiaj znowu musieliśmy wyjechać, bo przyjechaliśmy po naszego pieseła, żeby go odebrać. I zaraz się stąd też zmywamy, bo lecimy na zakupy. Muszę sobie coś znaleźć na najbliższą imprezę taką świąteczną, całoroczną TikToka, która jest w sobotę. I dzisiaj też jedziemy na zakupy dekoracji świątecznych, więc będzie co wybierać. Mam nadzieję, że też znajdziemy jakieś buty zimowe, bo no szczerze powiedziawszy, te, które mam, to już mają parę lat. I no trzeba już się po prostu wymienić, tak? Więc zapraszam z nami na zakupy. <laughs> Piesełka niestety nie mogliśmy zabrać ze sobą, ale już po niego jesteśmy. Jejku, jejku! I opiekował się swoimi młodszymi kolegami. Cześć! Cześć! Dzień dobry! Dzień dobry, cześć! O Jezu! O Jezu, taran! Wleciał taran! No, uch, cześć! Cześć, piesełku! Cześć! O, ojejku! Cześć, Bąblu! Cześć, Bąblu! O! Opiekowałeś się kolegami? Tak. Zobaczcie jakie. Cześć, łobuzie! Cześć, łobuzie! Cześć, łobuzie! Cześć! O, jaka żarnka. No jakie klopsiki! Jakie klopsiki, cześć! Au! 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 Boże, jakie słodziaki! Jejku, jejku, jej! Guczysław zapakowany, jedziemy do domu. Ej!
Czy wypakowany?
Gucci, pakuj się z powrotem do samochodu.
Patrz.
No, jeszcze się pobawić. Chodź, Gucci, chodź.
No jak? Małpkę im urwał.
Jedziemy. Jedziemy. Skakuj. Dobry piesek, siadaj. Dobry piesek.
Luna, chodź.
Pa! I jedziemy już dalej. Oczywiście nie obeszło się bez żadnej, bez kawki, bez jedzonka, ale już mamy to za sobą, więc jedziemy dalej. Ja najchętniej bym teraz oddał psa gdzieś do kąpania i na pazury, bo jest straszny problem z obcinaniem mu pazurów i chciałbym to załatwić, ale nie wiem, czy coś znajdziemy tak od ręki, więc będziemy szukać, zobaczymy. Słuchajcie, udało się. Znaleźliśmy salon, który przyjął Guczysława od razu i go wykąpię, tam wiecie, uszy i tak dalej, całe czyszczenie, no i pazury. Mam nadzieję, że się uda tej pani to zrobić, bo no on jest ciężki do tych pazurów i że on nie zrobi nic, wiecie, głupiego. Także mamy godzinę, ja już pracuję nad kolejnym materiałem, a później lecimy na zakupy świąteczne i te outfitowe. Idziemy odebrać pieska, sprawdzimy, jak się sprawowało. Cześć!
Nie wiem, bo to zamknięte jest, pani otwiera chyba, bo pies.
Dobra, zamknięte. Zadzwonić?
A nie wiem, czy...
Może jeszcze nie gotowy jest.
Możliwe.
Jak tam udało się?
No tak, 10 minut zostało, dobrze?
Dobra, dobra, dobra.
Bardzo.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Dobra.
O, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. To my pójdziemy się do sklepu i wrócimy.
No dobrze, już gotowo było.
Dobra.
Dobra, super. A jak było? Ciężko?
Bardzo grzeczny, no
Tak?
Grzeczny?
jeszcze nie zrobili pazury, nie wiem.
O, to.
A, <laughs> to jest najgorsze.
No tak, jeśli nie wyjdę, po prostu poproszę Państwa podtrzymać pieska.
Dobra, dobra.
O matko, dobrze.
No tak.
Zaczęło się. Ojejku. A ty wesoły, a ty wesoły. Tak, bo pazurów nie masz, obcinają. Ach, Boże, pazury ci obcinają.
Wszystko dobrze, bardzo grzeczny, no pazury.
No pazury są straszne.
Pazury to... Wie pani, to my próbujemy go przyzwyczaić, ale to jest dramat.
Straszne. Mhm.
Poczekaj już.
Słuchajcie, udało się, ale z ogromną walką. Na szczęście nie wiem, jak to się później wydarzyło, ale jak go położyliśmy na bok, to nagle padł. I wtedy się udało szybko obciąć te pazury, ale no walka była. Za taką przyjemność zapłaciliśmy 150 zł, więc dużo i niedużo. Ale piesek już jest na wolności. I jak? Shine bright like a diamond.
No, mi się to podoba. Nie no, wpuszczona chyba.
Ha? Puszczona chyba.
Wpuszczona chyba, no.
No jak, ta mi się chyba mniej podoba.
Nie wiem. Nie, to nie chyba.
Nie, coś mi tu nie. Ale spodnie fajne.
Spodnie fajne? Właśnie mi najmniej te spodnie chyba się podoba.
No. Co? Najmniej?
No.
Zobacz, tu nawet aparat bym zmieścił. Coś mi tu nie gra. No i na pewno spodnie by nie były te. Ale nie, tak średnio mi chyba to.
Wszystko byś tu kupił?
Wszystko bym kupił, ale gdzie to pomieścić wszystko? O, ale zobacz. To może najpierw sprawdzimy w Pepco, jakie są te. A później ewentualnie przyjdziemy sobie tutaj poszukać. No bo zobacz, kubeczki są śliczne. To już mamy.
No ale nam takie rzeczy niepotrzebne jak kubeczki.
No właśnie, no właśnie.
Krasna, ale nam jest potrzebna.
Ja bym chciał takie jeszcze to, co Dorota miała na ciasteczka.
Taki słój?
Tak.
To jest Home and You.
No bo zobacz, takie bombkowe, jakieś światełkowe też zobaczymy w Pepco na pewno.
Ale patrz, masz wieniec.
Ale nie podobają mi się. Ja już się zastanawiałem też nad tą kokardą wielką, żeby zrobić drzwi z kokarda.
Powiedz, jak ci się podobają zakupy.
Co mi się podobają?
Jak ci się podobają zakupy?
No na razie średnio. Na razie średnio, ciężko jest coś tu znaleźć. Nie mam pojęcia, w co ja się mam ubrać w sobotę.
Ty już masz komplecik.
No... Ewentualnie tak. Czy na pewno w tym pójdę? Nie wiem. Ale w razie to będzie na Sylwestra. Przyszliśmy sprawdzić bardziej eleganckie stylizacje.
Miała elki z ale dam z czegokolwiek.
Nie będzie elki. Z czegokolwiek.
Zakładaj.
Tylko nie wiem, czy dwurzędówka mnie przekonuje.
No nie, jest ładna.
No i nie jest, wcale nie jest jakoś bardzo dłuższa. Tak mi się wydaje, że to jest lepsze niż Empik. A co o tej myślisz?
To teraz jest ładna. Tylko jeszcze ciekawe, jaki sweter do tego ten.
No właśnie, no właśnie.
Jaki kolor. Ale może pani tutaj zaraz nam podpowie, jaki kolor.
Ale myślisz, że w swetrze?
No, wczoraj mówiłeś, że tak.
No wiem, ale tak sobie jak teraz myślę, że... No kurczę, ciepło może być.
No ale ty się zastanów, czy jest sens w ogóle tej kamizelki, skoro ty nie wiesz, czy chcesz iść w swetrze tam.
No wiesz, jakby to ładnie wyglądało.
No ładnie to wygląda.
Nie wiem. Muszę najpierw zjeść, żeby myśleć trzeźwo. Zobaczymy. Możemy poszukać jeszcze jakiejś koszuli, ale...
Ale co, nie podoba ci ten pomysł?
Nie no, okej, ale... No taki zwykły będzie, nie? Po prostu. A nie widziałem żadnych ciekawych koszul. Już mi się nie chce. A tu nie ma Pepco jeszcze w ogóle. Więc będziemy musieli jechać gdzieś indziej do Pepco na ozdoby świąteczne.
Ale chyba, że to ozdobę sobie dzisiaj darujemy.
Chyba że...
Wróciliśmy do domu. Coś tam udało się kupić z ciuchów. Finalnie nie wiem, w czym pójdę na tą imprezę, ale coś tam jest, z czegoś będziemy kombinować. Niestety nie udało nam się dzisiaj pojechać na te ozdoby świąteczne, nie udało też nam się znaleźć butów zimowych, także to przesuwamy na troszkę później. Prawdopodobnie w poniedziałek się wybierzemy na ozdoby świąteczne i dekoracje. Ale przez to wszystko zapomniałem o kalendarzach adwentowych. Zacznijmy sobie od Kinderka. Kinderku siódemka jest całkiem spora. Jest tak, Gucci, zostaw. O, kolejne Kinder Bueno. Już mnie tak nie bawi ten kalendarz jak na początku. Kinder Bueno Mini. Ale tu co jest, to jest totalna niespodzianka. To jest ten kalendarz adwentowy od Grześka. Co to jest? Co to jest? O, co kurwa.
Dobra.
<laughs> Suszone morele. <laughs> Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja kocham suszone morele i tak często je kupuję. A niestety w wielu sklepach nie ma tych dobrych. Te bardzo lubię, bo są takie na wpół miękkie, na wpół soczyste, więc te są super. Niestety w Biedronce nie mogę w ogóle znaleźć, w Lidlu są jakieś słabe, także ciężko jest znaleźć dobre suszone morele, tak powiem. Guczysław już do nas wrócił, już będzie z nami. Tak? No pewnie. My się zbieramy już tutaj do ogarniania. Jutro czas metamorfozy i nagrywania. Jutro lecimy z Biedroną. Czeka mnie dzień, długi dzień pracy. Trzymajcie się. Pa, pa!